Ta linia jest niezwykle potrzebna i tutaj na miejscu, ale również dla naszego regionu. To jest kolejne połączenie województwa śląskiego z Małopolską i z Krakowem. Na pewno jest to sprawa priorytetowa i tak musi być traktowana, ponieważ mieszkańcy chcą korzystać dzisiaj z kolei, to bardzo mocno wybrzmiało i naszym zadaniem jest umożliwić <laughs> realizację tego marzenia.
Ten układ komunikacyjny daje nadzieję na dalszy rozwój, no to potrzebujemy dobrych połączeń komunikacyjnych, w tym kolejowych. Także te połączenie Tychy, Bieruń, Bieruń, Tychy, Katowice, a docelowo w kierunku Oświęcimia czy Krakowa, no to jest element niezbędny. Wiemy, że środki potrzebne na realizację tej inwestycji są potężne, także też cieszymy się z racji tego, że ta inwestycja została podzielona na etapy.